Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z mangą, a w zasadzie z dwoma zbiorami opowiadań autorstwa Tatsukiego Fujimoto, które powstały w takich latach wczesnej dojrzałości, takiej, wiecie, wchodzenia w świat dorosłości autora, bo pierwszy tomik powstał, kiedy autor był w wieku między 17 a 21 rokiem życia, drugi między 22 a 26 rokiem życia. No i one pokazują, jak ten autor się zmieniał, jak zmieniała się jego twórczość. Po kolei przejdźmy sobie do tego. Oczywiście te dwa tomiki zostały wydane za sprawą wydawnictwa Waneko. Waneko, które w zdecydowanej większości wydaje tego autora w Polsce, choć nie tylko, jest pewien wyjątek, o którym też tutaj napomnę jeszcze w późniejszej części tego filmu. Obie te mangi są przeznaczone dla już takiego bardziej dojrzałego czytelnika, 15+. Pojawiają się tutaj elementy związane z nagością, brutalnością, też takim nie do końca może gładkim językiem, że tak to ujmę, więc warto o tym pamiętać. No i zostały wydane tradycyjnie w miękkiej oprawie z obwolutami. Pod obwolutą znajduje się jedynie coś takiego, także żadnego szału tutaj nie ma. Jeszcze Wam oczywiście pokażę, proszę bardzo, tutaj stopka redakcyjna, tak żeby wszystko było jasne. To jest tomik zakupiony przeze mnie, podobnie z drugim. I tak ten pierwszy miał swoją premierę w końcówce 2025 roku, a już ten drugi na początku w styczniu 2026. Oczywiście, jak to w przypadku zbiorów opowiadań, są one podzielone na kilka pomniejszych historii. Tutaj mamy spis treści. Dwa kurczaki na szkolnym dziedzińcu, następnie Sasaki zatrzymał pocisk, Miłość jest ślepa oraz Shikaku. No i właśnie, zacznijmy sobie tak ogólnie przeglądając po prostu tę twórczość. Od samego początku widzimy tutaj, że autor był zafascynowany różnymi obcymi istotami, czy też jakimiś nadprzyrodzonymi mocami. Mieszał tutaj bardzo mocno różne elementy świata przedstawionego, taką fantastykę z rzeczywistością. Oprócz tego, jak widać, ilustracyjnie już posiadał, myślę, spory talent, który co prawda w tym pierwszym tomiku jeszcze nie wybrzmiewa tak bardzo, natomiast w drugim będzie to widoczne moim zdaniem jeszcze lepiej niż tutaj. Jakoś zbyt tak głęboko nie chciałbym wchodzić w szczegóły dotyczących tych poszczególnych historii. Ja Wam je tutaj tak bardzo z grubsza pokazuję, żebyście mogli po prostu rzucić sobie na nie okiem, ale w detale wchodzić za bardzo nie zamierzam. Ten pierwszy tomik nie wywarł na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, ale widać tu właśnie późniejszą twórczość autora. I myślę, że dla koneserów, dla osób, którzy po prostu bardzo lubią Tatsukiego Fujimoto, to jest rzecz, po którą warto sięgnąć. W przypadku natomiast tego drugiego tomiku, no on już jest zdecydowanie bliższy takiej współczesnej twórczości. Też pojawia się tutaj troszkę komentarza autora. Pierwsza historia Syrena Rapsodia, następnie choroba zmieniająca w dziewczynę, prorocza Najuta oraz starsza siostra młodszej siostry. I tu bym powiedział, że naprawdę bardzo mocno wybrzmiewa taki zalążek przyszłej twórczości właśnie autora. Pierwsza historia dotyczy Syreny, nie będę tutaj się w nią za bardzo wgłębiał, natomiast tutaj pojawia się właśnie komentarz od autora, który pisze tak. Gdy usłyszałem od redakcji Jump SQ, że nie potrafię stworzyć zwyczajnej historii, postanowiłem nieco perfidnie narysować to opowiadanie. Nawet teraz uważam, że jest zwyczajne. Także taka anegdotka, bym powiedział, troszkę bardziej od autora, która tłumaczy, dlaczego, jak taka historia powstała. No i przechodzimy sobie do kolejnej, która no, moim zdaniem jest narysowana naprawdę całkiem przyzwoicie. To jest historia, w której bohater, a w zasadzie już bohaterka, zamienia się w kobietę. Zmienia się jej płeć, jej wygląd, jej budowa ciała, co jest określone tutaj mianem choroby. No i takie perypetie z tym związane. Troszkę już pojawia się taki właśnie fanserwis, śmieszny element, który myślę wszyscy bardzo dobrze znamy z Dragon Balla od żółwiego pustelnika, boskiego mistrza, czy jak on się tam nazywa, nieważne, gdzie chłopakowi leci krew z nosa pod wpływem zobaczenia właśnie nagiej dziewczyny, a w zasadzie w bieliźnie. No i tutaj przechodzimy sobie do kolejnej części, kolejnej opowiastki. A choroba zmieniająca w dziewczynę to się skończyło. Tutaj prorocza Najuta. Ta ilustracja bardzo, bardzo fajnie już obrazuje, jak autor naprawdę potrafił pięknie rysować okładki. Szkoda, że ona nie jest w kolorze, to byłoby naprawdę jeszcze ogromnym smaczkiem. Ale już tutaj widzimy zalążek tego, co w przyszłości będzie niczym innym jak właśnie Chainsaw Manem. Otóż Najuta to jest dziecko, dziewczynka, która rodzi się jako manguska. Jest taką maguską, która ma rogi, no i nie trudno jakby zauważyć podobieństwo do późniejszej maguski, która występuje w Chainsaw Manie, prawda? Więc Tutaj pierwsze takie elementy mocy nadprzyrodzonych, mieczy akurat, które ta postać potrafi stworzyć z niczego i nimi się posługiwać. Więc to jest taka ciekawa rzecz. Ta historia się kończy i pojawia się starsza siostra młodszej siostry. Tutaj mamy akt namalowany na obrazie i znowu ten akt, a w zasadzie inny, który pojawi się w tej historii dalej, bardzo mocno przypomina chociażby tę okładkę z Chainsaw Mana. Zatem pewne takie uwielbienie do kobiecego ciała, motywy, które są związane właśnie z późniejszą twórczością, pojawiają się już tutaj, ale to nie wszystko, bo nawet nasza bohaterka, która się tutaj pojawia, jest bardzo mocno podobna do jednej z postaci z Fire Puncha. I to jest właśnie ten wyjątek, gdzie to nie Waneko wydaje tytuł Tatsukiego Fujimoto, ale Studio JG to jest jeden ze starszych tytułów, jakie na polskim rynku się pojawiły. Oprócz tego wszystkiego w tej historii są takie pewne nawiązania do mangi Look Back tego samego autora, gdzie mamy pewną rywalizację dotyczącą pisania, jeśli dobrze pamiętam, a chodziło o tworzenie komiksów. Tutaj bardziej ma to wydźwięk takiego aspektu malarskiego. No i oczywiście jeszcze jedna manga tego autora, Żegnaj Eri, też w tych twórczości, w tych zbiorkach, które tutaj Wam prezentuję, można znaleźć nawiązania do tego. Czy to jest obowiązkowa pozycja dla wszystkich? Myślę, że nie. Tak jak wspomniałem wcześniej, przede wszystkim dla miłośników Tatsukiego Fujimoto i jego twórczości. Natomiast jeśli nie jesteście do końca przekonani, chcielibyście po to sięgnąć, ale tak może niekoniecznie w wersji mangowej, to możecie również sprawdzić animację na Prime Video. Nie wiem, czy wszystkie te historie, czy każdy rozdział tam został przedstawiony w formie animacji, ale na pewno jakaś część tej twórczości jest tam dostępna w odcinkach, także możecie to również sprawdzić. Ja bym powiedział, że przy tym drugim tomiku naprawdę widać już te nawiązania do właśnie późniejszych mang autora bardzo mocno, ale patrząc tak jakby całościowo na to wszystko, no to po prostu widać, jaką drogę przeszedł ten autor, gdzieś tam pierwsze koncepty, pierwsze myśli, pierwsze takie zalążki jego twórczości rodziły się w głowie i były przelewane na papier w taki czy inny sposób. Wizualnie zdecydowanie tutaj już jest lepiej, ale też od początku było widać, że jest to autor, który potrafi rysować, choć jego styl w zależności od tego, o czym tworzy daną mangę, czy nawet poszczególne kadry w konkretnych tytułach są czasami lepiej narysowane, czasami są bardziej taką prostą bardziej taką jeszcze surową kreską stworzone i to też tutaj widać. I ode mnie w tym materiale to wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie, cześć.